Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy oczywiście, jak to na EKOMAIKĘ przystało, o aspektach ekologicznych, ale w takim dosyć wymiarze nietypowym, bo o działaniach ekologicznych również między innymi będzie opowiadała Kamila Łazicka z Sekretariatu Misji Zagranicznych Księży Sercanów. Witaj, Kamila.
Witam serdecznie, bardzo mi miło. Dzień dobry.
Kamilo, opowie-, opowiedz nam tak może w skrócie, bo paletę działań macie z tego, co już się dowiedziałem, naprawdę bardzo dużą. Czym się Sekretariat Misji Zagranicznych Księży Sercanów właściwie zajmuje?
Mhm. E, Sekretariat Misji Zagranicznych Księży Sercanów, tak jak już wspomniałeś, ma bardzo dużo różnych działań, natomiast chyba bym próbowała to ubrać w dwa takie zdania. Po pierwsze jest to pomoc, wspieranie misjonarzy, którzy pracują na misjach, w ich działaniach poprzez realizację różnych projektów tutaj na miejscu, tak? Od budowy studni po budowę szkół, szpitala bądź adopcji dzieciaków w różnych takich projektach edukacyjnych, po działania typowo ekologiczne, tak zwane zbieracze, czyli zamienianie rzeczy niepotrzebnych w pomoc. I tych rzeczy niepotrzebnych jest dość dużo i tych akcji właśnie, projektów, programów, które robimy, jest też sporo i bardzo chętnie dzisiaj mogę o nich opowiedzieć, <laughs> bo jest ich dużo.
No i właśnie, i właśnie ja się tego uczepię, bo jest tak, że przecież można powiedzieć, że rzeczy niepotrzebnych no jednak jest dużo. Czy was jakiś konkretny, jeśli mogę tak powiedzieć, sektor rzeczy niepotrzebnych interesuje, które, które możecie zbierać?
Mhm. Tak, znaczy to jest, myślę, że dobre i mądre pytanie, które my też sobie ciągle zadajemy w kategorii tego, co zbierać, bo zbierać można różne rzeczy, ale te rzeczy, żeby właśnie niosły pomoc, muszą też mieć jakiś taki wymiar e, ważny, tak? Więc e, my zbieramy od, jeśli chodzi o takie stałe zbieracze rzeczy, czyli to, co można do nas wysłać e, jakby codziennie do biura, e, do sekretariatu misji, to są na przykład telefony komórkowe, czyli elektrośmieci małe, tak zwane, czy tablety, czy smartfony, czy takie telefony przyciskowe, to się wszystko tutaj zalicza. Potem przechodzimy do takich jeszcze innego aspektu, tak zwane srebro na wagę złota, czyli taka biżuteria, która gdzieś tam leży schowana od lat wielu, porwana na przykład. I tą biżuterię też taką srebrny stary złom przyjmujemy i ona jest przetapiana później u jubilera na krzyżyki sercańskie, które w pełni właśnie sprzedawane, przeznaczane są właśnie te, te, te wszystkie darowizny z tego uzyskane na budowę studni.
Dobra, dobra, to zaczekaj, to jest, bo to jest fajne. Coś już tam, coś już tam naz-, coś już tam nazbieracie u siebie w sekretariacie, tak? Czy te elektrośmieci, czy to srebro na wagę złota, jak powiedziałaś. No i nazbiera wam się tego trochę.
No i co z tym dalej? Bo to miejsce przecież zajmuje, jakoś coś to trzeba zagospodarować.
Mhm. Tak, oczywiście. Znaczy tu jest jakby stała współpraca z różnymi, że tak powiem, pośrednikami, którzy są profesjonalistami. My, można powiedzieć, prowadzimy też w dużej mierze taką, taką działalność informacyjną, tak? Czyli jesteśmy pośrednikami dobra, ja tak lubię to nazywać, myślę. Czyli na przykład w przypadku telefonów czy elektrośmieci mamy firmy, tak, recyklingowe, które już jakby od razu te, te rzeczy od nas odbierają i od tych konkretnych firm, które już później profesjonalnie też potrafią ten sprzęt we właściwy sposób um, przekształcić w dobro, tak? Czyli nie wyrzucamy ich tam gdzieś tam do śmiecia i to się dzieje z nimi różne rzeczy. I te firmy właśnie dają nam darowiznę za te sprzęty, na przykład, tak? To, to w przy, przypadku tych elektrośmieci. W przypadku na przykład złota, srebra, no to tu mamy kolejnego, pośred-, jesteśmy pośrednikami z jubilerem, tak? Czyli z osobą, która się tym zajmuje, która wie, jak to robić, więc w tych takich różnych działaniach mamy po prostu osoby, które dalej jakby są z nami w ścisłej współpracy i wiedzą, co z tym zrobić, żeby to miało ręce i nogi i jak, jak profesjonalnie z tym postąpić, żeby, żeby z tego nie zrobić szkody, a dobro.
No i właśnie, i z takich śmieci, z takich śmieci, które do Was trafiają, co powstaje?
Mhm. Tak, w głównej mierze powstają studnie. Te, te projekty, które realizujemy w głównej mierze e, przekierowane są z tego, e, jakby te cele, które, te środki, <laughs> które uzyskujemy na cele właśnie budowy studni, szczególnie w Czadzie. E, taka studnia e, to jest takie dwanaście tysięcy, żeby budować jedną studnię i to może przerażać w jednym <laughs> momencie, że tak powiem. Natomiast patrząc na perspektywę tych lat, pod, wśród których zbieramy te różne rzeczy, od małego kamyczka do drugiego kamyczka środowisko się tutaj ładnie czyści, a przy okazji coś tam rośnie i te studnie powstają, bo już mamy teraz prawie dwieście tych studni, także, także to się dzieje faktycznie. Też w tych innych projektach zbieraczych, szczególnie w takim projekcie edukacyjnym, też poza budową studni zbieramy też na przykład dla dzieci z Filipin na dożywianie, edukację. Jest to, jest to taka, taka wioska Opol w Filipinach, gdzie posługują księża sercanie. I właśnie oni jako tacy, tacy nasi misjonarze, wysłannicy są też pośrednikami dobra, czyli przekazują te kwoty i, i wiemy, że one są dobrze pożytkowane dla dzieciaków właśnie, które są ofiarami tajfunu, który tam no, kilka dobrych lat temu zrobił wiele, wiele szkód. Więc na przykład to też taki projekt edukacyjny, ale też mamy takie dwa projekty i w Boliwii e, związane właśnie z wsparciem e, dzieciaków z domu dziecka tam oraz też Taki drugi projekt wsparciem dziewcząt, które przez różnych przyczyn są w takim ośrodku u sióstr, które po prostu ojcowie często wysyłają dziecko, żeby się prostytuowało, żeby mogło zarabiać jakby na chleb. Siostry te dzieci zabierają z ulicy i tworzą im dom, który my właśnie wspieramy poprzez te, te małe zbieracze rzeczy.
No i właśnie, to są rzeczy, które powstają gdzieś w świecie i fantastycznie. A czy powstają jakieś też fizyczne rzeczy, może mniejsze, które można jakoś nabyć, gdzieś dotknąć, zobaczyć?
Mhm. E, tak, jeśli chodzi o takie rzeczy, które można dotknąć, zobaczyć i nabyć, <laughs> to tutaj myślę, że warto by było e, przekierować e, uwagę na e, działalność sklepu z misją i Coris. Tak, to jest takie, taka, takie miejsce w internecie, w przestrzeni internetowej, więc łatwo można dotrzeć. Coris pisz, pisane przez C, od krzyża naszego, które mamy też jakby też jest sercańskim znakiem. I to jest takie miejsce właśnie, gdzie te srebro, które mówiłam, i złoto jest przetapiane, trafia właśnie tam i to wszystko, co trafia z tych, tych zbiór, zbieraczek rzeczy, można właśnie na tej stronie kupić, czyli jakby tworzy się coś piękno, które pomaga, nowa rzecz z tego starego, z czegoś wyrzuconego i dodatkowo, że tworzy się nowa rzecz, czyli możemy ją zobaczyć jakby na nowo e, uzyskać. To wszystko, co jakby kupujemy, to jest przekazywane no właśnie na te budowy studni szczególnie, bo jeśli w tym projekcie to jest właśnie ten, ten cel. Także z takich namacalnych rzeczy, które najszybciej można zobaczyć, to myślę, to jest najbardziej obrazowy przykład, który wskazuje na to.
Kamilo, to teraz tak podsumowując, bo to jest bardzo ważne, bardzo istotne i bardzo potrzebne to, co robicie, tak bardzo w punktach. Co i gdzie i kiedy można wysyłać?
Dobrze, to teraz robię listę. <laughs> Tak, to zaczynając od rzeczy, które już wspomnieliśmy może w rozmowie, to będzie łatwiej zapamiętać, to na przykład telefony komórkowe, czyli małe elektrośmieci, telefony komórkowe, te przyciskowe, smartfony, ale też tablety.
Tak jest.
Druga rzecz, srebro na wagę złota, czyli porwane jakieś tam biżuteria, łańcuszki, złoto, srebro, to jest ta rzecz, którą można wysyłać. Trzecia rzecz to są dobre monety i dobre monety to są, to jest ważne, to są takie monety i banknoty, które są wycofane często już z obiegu, ale i w Polsce, i za granicą. I tych monet do nas trafia bardzo dużo i, i często. To są takie trzy szczególne obszary e, rzeczy, które można wysłać do nas w zasadzie codziennie na ulicę Rakową jedenaście w Olsztynie. To jest właśnie biuro sekretariatu misji olsztyńskiej, tam jest ksiądz Zbigniew, który te rzeczy odbiera i selekcjonuje i bardzo tak właśnie skrupulatnie się do nich przykłada. Natomiast tu jeszcze takie zaproszenie myślę, że mogę dać większe do szkół, bo mamy też projekt szkolny Zbieram to w szkole i tutaj w tym projekcie, poza tym, co wymieniłam, są też inne rzeczy, które zbieramy, czyli są też baterie i są też klocki Lego, więc takie też ciekawe, to ciekawa rzecz, którą zbieramy. I w tym projekcie jest tak, że już jest indywidualne jakby podejście, podejście do, do tego partnera, czyli do szkoły i tutaj mamy troszeczkę inny system przesyłki, może o tym później więcej chętnie opowiem jeszcze, ale jeszcze chcę wspomnieć o parafiach. Też zachęcamy do tego, żeby na przykład parafia, tak, mogła, mogła zdobyć też tytuł Parafia z misją, bo mamy też takie współpracę, więc w ramach jakby działalności takiej parafialnej, czy jakichś kół, czy, czy w ogóle właśnie jakiegoś takiego działania cyklicznego, można po prostu zbierać te różne rzeczy w parafii, no i za, co jakiś czas wysyłać do nas. To też jest taki, taki dedykowany projekt do parafii, który też się toczy i też się dzieje.
Dlatego, moi drodzy, nie wyrzucamy śmieci, wszystko, co chcielibyśmy wyrzucić, a mieści się w tym, o czym powiedziała Kamila, wysyłamy do Olsztyna i w Olsztynie już później dalej robią z tego dobro. Dobry apel, Kamila?
Tak, bardzo mi się podoba i jak ktoś będzie, to jeszcze w ogóle zapraszamy na Rakową jedenaście, bo jest to dobre, fajne miejsce, także jak ktoś by chciał nawet przyjechać osobiście, jest to możliwe. Biuro zazwyczaj jest czynne ósma szesnasta, więc w tych godzinach na pewno ktoś jest, a jeżeli ktoś nie może przyjechać, no to warto przesłać, zapraszamy serdecznie.
O czym mówiła nam Kamila Łazicka. Serdecznie, Kamilo, Ci za spotkanie dziękuję.
Dziękuję i pozdrawiam.